Stwierdziliśmy, że warto zapytać na przykład czata G P T, co zrobić przez cztery pięć godzin, kiedy będziemy w tym oto pięknym portowym mieście Diego Maradony.
Zaczynamy tuż po wyjściu z portu. Witaj w Neapolu. Pierwszy punkt to Castel Nuovo, średniowieczny zamek z potężną bramą, która od wieków symbolizuje siłę miasta. Był rezydencją królów Aragonii, a dziś to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc na mapie Neapolu.
Jesteśmy już na Piazza del Plebiscito, czyli największym i chyba najbardziej popularnym placu w Neapolu, gdzie znajduje się Bazylika Świętego Franciszka z Paoli oraz Pałac Królewski świadczący o królewskiej historii miasta.
Bazylika z wieku dziewiętnastego, Pałac Królewski z wieku siedemnastego, a obok Teatro di San Carlo, najstarsza opera w Europie, otwarta w tysiąc siedemset trzydziestym siódmym roku. Z niej przechodzimy do Galerii Umberto pierwszego, neapolitańska elegancja w najlepszym wydaniu. Przeszklony dach, mozaikowa posadzka i architektura, która zachwyca od końca dziewiętnastego wieku. Powstała jako symbol odrodzenia po epidemii, a dziś przyciąga fotografów i turystów z całego świata. Wystarczy jedno spojrzenie, by zrozumieć dlaczego. Z Via Toledo wchodzimy do Quartieri Spagnoli, dawnej dzielnicy hiszpańskich żołnierzy. Surowo, ciasno, ale niesamowicie autentycznie. To prawdziwa twarz Neapolu. Głośna, chaotyczna i absolutnie fascynująca. Spaccanapoli to ulica, która przecina historyczne centrum miasta. Spacerując nią chłoniesz zapachy, kolory i energię. Niestety także te zapachy. Czas na obowiązkowy przystanek. Pizza! Neapol to jej ojczyzna, a lokalne pizzerie karmią tradycją i smakiem, który zapamiętasz na długo. Na koniec rzut oka na Wezuwiusza i wracamy do portu. Arrivederci!
Okazało się, że miasto jest dosyć brudne, specyficzne. No i ma ten słynny śródziemnomorski, południowy e, luz, a właściwie można by to określić inaczej, nieco bardziej wulgarnie. Także do Neapolu każdy powinien wpaść, ale chyba tylko na raz. Zdecydowanie lepiej pojechać do Positano, które znajduje się niedaleko Neapolu, albo, albo gdzie? Albo pozwiedzać Pompeje.